Masz dość nierówności i ubytków związanych z kostką na tarasie? Ciągle potykasz się o stopień, który kiedyś wydawał się dobrym rozwiązaniem, a teraz jest zmorą? Trudno jest utrzymać czystość, a sprzątanie jest wyzwaniem. Regularne usuwanie przerastającej trawy, godziny na kolanach przed twoim domem, które mogłeś poświęcić na przyjemniejsze rzeczy? Ubytki i nierówności. Wygląd, który pozostawia wiele do życzenia. W Lenta Outdoor Living mamy rozwiązanie na twoje problemy. Zamów już teraz darmowe wzory produktów lub bezpłatną wycenę. Zmień swój taras nie do poznania.
Few moments later.
Po akceptacji ze strony klienta zamówienia są szybko realizowane przez nasz zespół i dostarczane do klientów.
The next day.
Nasi montażyści to nie tylko wykwalifikowani fachowcy, ale także partnerzy w tworzeniu wymarzonego tarasu, którzy dbają o zadowolenie klientów i doskonały rezultat końcowy. Teraz masz idealne miejsce do relaksu i spędzania czasu na świeżym powietrzu. Bezpieczeństwo i wygoda. Brak progów i ubytków. Taras, który w utrzymaniu jest dziecinnie prosty. Łatwość utrzymania i czystość bez żadnego wysiłku. Lenta sprawia, że twój taras wygląda perfekcyjnie. Wybierz Lenta i ciesz się pięknem tarasu oraz czasem z rodziną i przyjaciółmi na świeżym powietrzu. Wyślij zapytanie ofertowe i przekonaj się sam. Lenta, twój nowy wymarzony taras.